Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Dzisiejsza lekcja będzie dotyczyć rozwiązywania nierówności. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. I zacznijmy sobie od tego, jak po rozwiązaniu danego zadania w ogóle zaznaczyć taką nierówność. I mamy tutaj znak większości i równości, bo mamy taką małą kreskę. Tutaj jest ptak, to jest jego dziób. Dziób zawsze jest skierowany tam, gdzie jest więcej. Zatem zaznaczamy tą liczbę, którą mamy podaną w nierówności na końcu i 0. To już tak opcjonalnie, to 0 tutaj. Skoro ma być więcej, to dążymy do liczb, które są dodatnie. Będą one po tej stronie. Jeszcze jest tutaj kreska z równości. Ona nam mówi o tym, czy kropeczka jest zamalowana, czy jest niezamalowana. Jak jest kreska, to kropka jest zamalowana. I ma to być większe, czyli idzie nam to w tę stronę. Zamalowujemy zbiór nierówności. To teraz tu. Ptak, dziób, tu jest więcej. To oznacza, że nasz x jest mniejszy od 3, bo 3 jest większe. Wybrał ptak trójkę. No to będziemy zaznaczać w odwrotną stronę. Jest kreska, no to kropka jest zamalowana. I mamy taki przedział. Teraz tutaj. Ptak, hop, x jest większe od 5. Zaznaczamy sobie piątkę. Może to być 0, jak chcecie. Nie ma kreski, to oznacza, że kropka jest niezamalowana. Możemy zrobić taki uskok, że pokazujemy, że to jest bez tej piątki. Idzie nam to w tę stronę. Teraz tutaj. Minus dwunastka. Gdzieś tutaj 0. X jest mniejsze niż minus 12. Niezamalowana kropka. Uskok jest mniejsze. No to musi być bardziej na minusie. I przed nami dwie nierówności. Nasze zadanie to jest przenieść liczby na drugą stronę ze zmienionym znakiem, tak jakby to było równanie, czyli na lewo. Zostaje niewiadoma. Zamiast znaku równa się mamy po prostu znak nierówności. 11. Gdy przenosimy na drugą stronę, zmieniamy znak na przeciwny, będzie minus 2.
3x, 11 odjąć 2 to jest 9, czyli dzielimy teraz na liczbę przy niewiadomej na 3, 9 na 3 to 3, czyli nasz x jest większy od trójki. Większy, bo rysujemy sobie tutaj w głowie tego ptaszka. Zaznaczamy, że jest to oś x'ów, trójkę, opcjonalnie 0. X jest większe od 3, czyli idzie w tę stronę. Kropka jest niezamalowana, uskok. Mamy naszą nierówność. To teraz tutaj. Minus 2x, 15, odjąć 3. Minus 2x to 12. I uwaga, gdy dzielimy na liczbę ujemną, czyli przy naszej niewiadomej jest liczba ujemna, to jak na nią dzielimy, to znak się obraca. I będziemy mieć 12 na minus 2, to jest minus 6. Minus 6, tak zawsze. Opcjonalnie to 0. Dzióbek ptaka i minus 6 jest liczbą większą od x, czyli x musi być liczbą mniejszą. To oznacza, że będzie bardziej na minusach. Nie zwalniamy tempa. Tutaj od razu dzielimy na liczbę przy niewiadomej. Jak mówiłam wcześniej, znak odwróci nam się na stronę przeciwną. Minus 6 dzielone na minus 3 da nam 2. Zaznaczamy sobie dwójkę. X jest większy od 2, czyli idzie bardziej na stronę plusów. Jest kreska, kropeczka będzie zamalowana, bierzemy na wprost, zaznaczamy. To teraz tu 5x, siódemka na drugą stronę ze zmienionym znakiem, dodajemy i dzielimy na liczbę przy niewiadomej. 35 na 5 to 7. Zaznaczamy siódemkę, 0 i x jest większy od 7, czyli tutaj też pójdzie nam to w tę stronę. To teraz takie przykłady. Musimy sobie tutaj najpierw sami poprzerzucać x na jedną stronę, wiadome na drugą stronę, czyli stąd zostaje tylko minus 2x. Od razu przerzucamy 5x ze zmienionym znakiem.
Po tej stronie została minus ósemka i przerzucamy minus szóstkę. Minus 7, a tutaj minus 14. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej. Uwaga, dzielimy przez minus, znak zmienia swoją stronę. Minus 14 na minus 7 to 2. X jest większy od tej naszej dwójki. Jest znak równości. Będzie zatem w tę stronę. 5x odjąć 3x to 6, dodać 11. 2x i uwaga, tutaj mamy 17. To, na co dzielimy, wskakuje nam do mianownika. Będzie tak. Możemy wyciągnąć tutaj całości. No to będziemy mieć 8 całych. 8 razy 2 to 16, czyli zostaje jeszcze 1 druga. To zaznaczamy, to się totalnie nic nie zmieni. Będzie 8 i 1 druga. Tutaj gdzieś 0. Nasz x jest większy niż 8 i 1 druga. Kółeczko jest niezamalowane, uskok jak większe, to w kierunku większych plusów. Też wskakujemy w trudniejsze przykłady. Tutaj mamy mianownik. Wymnożymy najpierw razy 2, aby się go pozbyć. 2 razy 2 to 4x. 3 razy 2 to 6. Tutaj po to to mnożyliśmy, aby się to skróciło i zostaje nam tylko licznik x plus 1. Wymieniamy stronami. 4x odjąć x, 1 odjąć 6. No to mamy z tego 3x równa się minus 5. Uwaga, ja wiem, że tu jest liczba ujemna, ale my nie dzielimy przez liczbę ujemną. X i znak pozostaje tutaj taki sam. To, na co dzielimy, wskakuje nam do mianownika, czyli mamy minus 5 trzecich. Możemy wyciągnąć całości, będzie minus 1 cała, bo się tutaj mieści cała pełna trójka, zostaną nam dwa oczka, 2 trzecie. Zaznaczamy to sobie. Nasz x jest większy od tego.
Czyli idzie w tę stronę. Teraz tutaj wymnożymy sobie razy piątaka. I mamy x dodać 2, 5. Przenosimy na drugą stronę ze zmienionym znakiem i będziemy tutaj mieć 5 odjąć 2, czyli x jest większe od 3. Trójka, 0, hop i zaznaczamy. Możemy mieć także taki podwójny zapis. To co wtedy? Otóż rozbijamy to sobie na dwie nierówności. Pierwsza i druga. Obliczamy sobie je. Mamy pierwszą. Tutaj zamieńmy to sobie stronami. Czyli będzie tak, 2x odjąć 3, znak jest w kierunku piątki. Hop. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej i mamy 4. Zaznaczamy wtedy dwie odpowiedzi. Jedynkę i czwórkę. Tutaj x jest większy od jedynki, czyli pójdzie tak. A tutaj x jest mniejszy lub równy minus czwórce. Tutaj kółko będzie zamalowane. I one nam się ze sobą łączą. To oznacza, że x, żeby rozwiązać tę nierówność, musi należeć do tego przedziału liczbowego. I jeszcze taki przykład, to już wiecie, że rozbijamy to na dwie nierówności. Obliczamy, dzielimy na liczbę przy niewiadomej i mamy 4. Teraz tutaj odwracamy to sobie. Widzimy, że znak jest w kierunku 5x plus 2.
I mamy tak. Zaznaczamy sobie czwórkę, zaznaczamy sobie trójkę. To zauważamy, że x jest tutaj mniejszy od 4, a x tutaj jest większy od 3. Czyli nasze rozwiązanie wygląda tak. I przed Wami dwa przykłady dla Was. Przepiszcie sobie je, spróbujcie rozwiązać. Oczywiście filmik teraz zatrzymujecie i wracacie do mnie, aby sprawdzić Wasze rozwiązanie. To jest teraz ten czas, aby zatrzymać filmik. I przed Wami rozwiązane przykłady tych dwóch nierówności. Mam nadzieję, że wszystko udało Wam się dobrze policzyć. Na dzisiaj to tyle. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.